Witajcie drodzy. Kolejny odcinek klasycznej przygody. I dzisiaj przed nami nietuzinkowe auto, chociaż auto nowe, rocznik dwa tysiące dwudziesty drugi, B M W M osiem Competition w nadwoziu Gran Coupe. Samochód, tak jak już pewnie widzicie po znaczku z przodu, jest, e, w edycji na pięćdziesięciolecie marki M. Stąd właśnie nawiązujące do przeszłości, do pierwszego B M W M jeden, e, znaczki. No i samochód o ponadprzeciętnych osiągach. M osiem Competition, więc w stosunku do zwykłego M osiem moc zwiększona dwadzieścia pięć koni. Tutaj mamy sześćset dwadzieścia pięć koni aż, siedemset pięćdziesiąt niutonometrów silnika benzynowego oczywiście, bez żadnej hybrydy, benzynowe cztery cztery V osiem, znane z innych modeli. No i w tym, e, egzemplarzu napęd na cztery koła z możliwością odłączenia, e, tylko z możliwością jazdy tylko z napędem na koła tylne. Ogromna limuzyna, ponad pięć metrów długości. Rozstaw osi, słuchajcie, większy, e, o jakieś cztery i pół, niespełna pięć centymetrów od B M W M pięć. Więc jest to duży samochód, ale z taką charakterystyczną linią coupé. Tak jak widzicie, linia dachu spada ku dołowi, więc samochód, e, jest taką bezpośrednią konkurencją, powiedzmy, do mm, taka czterodrzwiowa, e, limuzyna coupé, bo o, Maserati Quattroporte powiedzmy. Tutaj mamy w specjalnym malowaniu Isle of Man albo Isle of Man malowanie. Samochód jest wyspecyfikowany na około milion złotych. No i poza, mm, powiedzmy zwykłą M osiem Competition, e, on ma oczywiście, zobaczcie, sportowe kubełkowe fotele M. Takie fotele jak możemy znaleźć w M cztery, M trzy. E, one są bardzo fajne, bardzo wygodne podczas jazdy na torze, natomiast no, są dość twarde i no, niewygodne, jeśli chodzi o taką dłuższą jazdę, no bo wiadomo, są to fotele twarde. Kierowca, słuchajcie, rajdowy, kierowca wyścigowy ma przede wszystkim jak najszybciej reagować na jakiekolwiek uślizgi samochodu. Stąd wszystkie te yy, materiały, te wszystkie rzeczy, które łączą go bezpośrednio z odczuwaniem tego, co się dzieje, z zawieszeniem, z kołami samochodu, im są twardsze, tym lepsze, tym szybsza reakcja kierowcy. Stąd tutaj te materiały no, yy, są podyktowane tutaj kosztem luksusu. Oczywiście chodzi o jak najlepsze odczuwanie samochodu i to się sprawdza też, jeśli chodzi o oczywiście trzymania boczne. Zobaczcie, bo te fotele są bardzo głębokie. Trzymanie boczne jest tutaj bardzo, bardzo okazałe, aczkolwiek w tych fotelach na przykład nie ma możliwości zamówienia wentylacji, co jest możliwe przy fotelach tych bardziej komfortowych. Oczywiście tylne fotele są już zwykłe, normalne. Auto jest zarejestrowane na pięć osób, ale tutaj zobaczcie, z tyłu mamy taki potężny centralny tunel, więc ta piąta osoba jest, powiedzmy, w razie czego jest możliwe ją przewieźć, ale, yy, ale raczej to jest auto tak dla czterech osób. Jeśli chodzi o wnętrze, wita nas widok samochodu B M W M osiem. Mamy tutaj też napis M osiem Competition. Oczywiście kierownica z logiem M. No i jak to w M-kach, mamy dwa przyciski M jeden i M dwa, którymi możemy konfigurować sobie, y, ustawienia samochodu, czyli czy jedziemy w opcji sportowej, Sport Plus, czy Komfort. Mamy oczywiście poza tym pełną nawigację. Mamy oczywiście w tej wersji radio. Skrzynia oczywiście, e, M-kowa. No i samochód wyłoży, wyłożony takimi szlachetnymi materiałami. Tutaj mamy alkantarę, tutaj mamy alkantarę na górze. Nawet tutaj zobaczcie, w schowku wszystko mamy wyłożone takimi miękkimi materiałami. Nigdzie nie mamy takich twardych plastików. Tutaj mamy wszędzie obszyte, obszycia skórzane. Tu na górze alkantara, tu z kolei skóra, tutaj też alkantara.
Także samochód już na pierwszy rzut oka budzi takie bardzo pozytywne, bardzo komfortowe yy, wrażenia. Zanim przejdziemy do silnika, pokażę Wam, jak ten samochód pracuje. Tworzymy drzwi. No niesamowity jest ten dźwięk tego silnika. Oczywiście cztery wydechy, e, które oddają piękny bas tej V osiem. Jak ona wygląda? Słuchajcie, tutaj dużo nie zobaczymy, ponieważ ten silnik jest dość obudowany. sześćset pięćdziesiąt, sześćset dwadzieścia pięć koni i siedemset pięćdziesiąt niutonometrów. Tutaj mamy. Samochód w takim trybie komfortowym prowadzi się bardzo przyjaźnie. Jest takim wilkiem w owczej skórze. Natomiast na torze naprawdę potrafi pokazać pazury. Słuchajcie, z wyposażenia dodatkowego poza tymi fotelami mamy tutaj chociażby wstawki karbonowe, takie jak tutaj te dolne splittery, jak lusterka, jak spoiler na tylnej klapie. Oczywiście tak jak to w M, żeby obniżyć środek ciężkości, dach mamy karbonowy. Mamy tutaj hamulce, słuchaj, słuchajcie, ceramiczne, więc bardzo skuteczne, odporne na wysoką temperaturę, więc idealnie nadające się do jazdy torowej, aczkolwiek też sprawiające się dobrze podczas jazdy takiej normalnej. Zobaczcie, samochód no jest takim typowym bandytą. Nie ma tutaj nic z e, próby ukrycia osiągów tego auta. No on jest typowo autem, typowo autem takim bardzo, bardzo, bardzo sportowym, aczkolwiek w nadwoziu limuzyny. Samochód posiada oczywiście czujniki parkowania, przód, tył, światła w technologii, zobaczcie, laserowej. O, teraz akurat mamy otwarte te skrzela. Widzicie, widzimy chłodnice, jak one są głęboko umieszczone. Normalnie to przy zimnym silniku to jest zamknięte. No i żebyśmy wiedzieli, z czym mamy do czynienia, dumne logo M osiem B M W. Bagażnik. Mamy tutaj możliwość składania oparć tylnych foteli, nawet dzielone. Klapa otwierana, zobaczcie, elektrycznie. W związku z tym, że jest to Gran Coupé, więc bagażnik jest dość płaski, ale długi. No i oczywiście potężny dyfuzor tylny, oznaczenie modelu M osiem Competition. Zobaczcie z linii bocznej, jak on pięknie wygląda, jaką ma tutaj takie przetłoczenie, takie poszerzone jakby błotniki w stosunku do linii dachu. Wygląda to bardzo agresywnie. No i po prostu samochód jest, jest takim, moim zdaniem, takim pięknym dziełem sztuki. Czekajcie, włączymy pozycję, żebyście zobaczyli, jak to wygląda. Tutaj mamy takie światło jakby obrysowe a la auta ze Stanów. No i piękna linia nadwozia Gran Coupé, którym naprawdę można się rozkoszować.
Zobaczcie, również przednie błotniki. Tutaj mamy tak troszeczkę, to jest skos, ale prawie na płasko i dopiero ten, ten błotnik ucieka w dół. Jeśli chodzi o koła, mamy tutaj, zobaczcie, dwa siedem pięć trzy pięć R dwadzieścia z przodu. Felgi takie dwukolorowe. Oczywiście logo rocznicowe M. Natomiast tylne koła, tutaj Michelin Pilot Sport cztery S w serii. I z tyłu mamy, tutaj mamy, zobaczcie, dwa osiem pięć na trzydzieści pięć R dwadzieścia również. Samochód typowo zbudowany jako auto dla kierowcy, choć jest to, jest to długość praktycznie taka sama, bardzo podobna długość jak poprzednia generacja B M W serii siedem. Natomiast auto stworzone typowo z myślą o prowadzeniu. Mamy tutaj też w tym modelu, modelu zobaczcie, Bowers and Wilkins nagłośnienie. To jest najlepsze i najdroższe nagłośnienie, jakie występuje w B M W. Oczywiście zobaczcie też na progach podświetlane napisy M osiem Competition. Tutaj mamy też w fotelach M osiem. No auto nie ukrywa, kim jest tak naprawdę. No i charakterystyczne dla M-ek te plastikowe, e, nadkola. Kochani, bardzo Wam dziękuję, że byliście w tym odcinku klasycznej przygody. Z pewnością ten, ten egzemplarz samochodu, ten model, zarówno M osiem, jak i M osiem Gran Coupe, jak i M osiem Competition Gran Coupe w przyszłości będą cenionymi klasykami. No ale to, jakie będzie miał w cudzysłowie życie ten samochód, zależy od jego właścicieli. Ciekawe, czy będzie szansa za kilkadziesiąt lat spotkać ten egzemplarz i gdzie i w jakim stanie on będzie. Pozdrawiam Was serdecznie. Trzymajcie się. Do zobaczenia.